Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus szedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Szanowni jubilaci, najpierw jubilaci małżonkowie w 20. rocznicę zawarcia związku małżeńskiego, no i nasi tacy młodsi jubilaci, Hubert, 18, no i Maciek, 15. Pamiętam kiedyś wyjazd w góry, jeszcze byłem wtedy młodym księdzem, trochę z taką fantazją zbyt chyba daleko idącą. No i poszliśmy w góry z młodzieżą, lektorami. Weszliśmy na Kasprowy Wierch, no i mieliśmy iść na Czerwone Wierchy, bo pogoda była taka nie za bardzo, taka mglista. I jak wół stoi drogowskaz, Czerwone Wierchy. Ale gdzie tam drogowskaz dla mądrego księdza? Mówię, słuchajcie, tam dalej jeszcze jest następny rozstaj. Tam pójdziemy, tam się rozejdziemy. No i tym sposobem znaleźliśmy się na trasie, na szlaku, na Świnicę. Jak ktoś chadzał po Tatrach, to ma świadomość tego, że Świnica nie jest wcale łatwym szlakiem. No i nie jest ciekawym, znaczy jest ciekawym szczytem, ale wejście jest niezłe. Bogu dzięki, że była wtedy taka mgła, że nic nie było widać. Jakby zobaczyli te przepaści, to pewnie by się tam niektórzy zatrzymali.
W naszym życiu czasami są takie rozstaje, gdzie człowiek dochodzi do pewnego momentu i tak albo w lewo, albo w prawo. Niektóre wybory, niektóre decyzje są takim pewnym rozstajem. Podobnie się ma rzecz w życiu duchowym. Dzisiejsze Słowo Boże, można było powiedzieć, pokazuje taki rozstaj dróg. Droga, która wiedzie do życia wiecznego i droga, która wiedzie tak naprawdę do grobu. Można powiedzieć, każdy z nas ma pewną ofertę, którą daje Chrystus i ofertę, którą daje świat. I rzeczywiście znamy ludzi, którzy wcale do kościoła nie chodzą, którzy nawet czasami mówią, że wierzą w Boga, ale ta konstrukcja Boga jest taka na własny użytek, więc ten Bóg jest taki nie wiadomo jaki, nie wiadomo na czym ma polegać ta wiara w Boga. I są ludzie, którzy mówią, nie potrzeba mi kościoła, żadnych sakramentów, żadnych jakichś przykazań. Jestem szczęśliwy. I ja jestem w stanie w to uwierzyć, że można znaleźć szczęście w budowaniu relacji małżeńskiej, można być szczęśliwym realizując swoje życie zawodowe, można być szczęśliwym, nie wiem, mając wspaniałe dzieciaki, spełniając taki czy inny urząd, można powiedzieć, korzystając z życia. To wszystko jest prawda. I uczciwie mówiąc, do tak pojętego szczęścia Bóg naprawdę nie jest potrzebny. I czasami widzimy takich ludzi, którzy są pełnią szczęścia i może niekiedy im zazdrościmy. Ale trzeba też uczciwie powiedzieć, że ten świat, w którym żyjemy, no nie jest w stanie nas zaspokoić. Ponieważ nasza natura, co często przypominam, jest naturą cielesno-duchową. Czyli nie tylko to, co jest cielesne, to, co ziemskie, to, co przyziemne, co tak nazwiemy, ale potrzebujemy jeszcze tego, co jest duchowe. I to też w dwóch odsłonach. Najpierw duchowe związane z naszą psychiką, umysłem, uczuciami, emocjami, ale odkrywamy w sobie jeszcze cały pokład życia nadprzyrodzonego, życia związanego z wartościami. I dlatego też bardzo często dziwnym trafem okazuje się, że gdy człowiek gdzieś porzuci Boga, gdzie rzeczywiście szuka spełnienia tego szczęścia w różnych innych wymiarach, to gdzieś w pewnym momencie człowiek jakby nie wytrzymuje. Coś w nim pęka. Czytam niedawno wywiad, czy raczej wywiad z pewną znaną dziennikarką wielkiej stacji telewizyjnej. W pewnym momencie depresja. Ktoś powie, depresja? U człowieka, który jest non-stop na pierwszej stronie telewizji, wydaje się zawsze przygotowana, bo to kobieta, przygotowana, fachowa i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie coś w tym kołowrotku życia się zacięło.
Nie widzimy też często różnych tragedii związanych z nałogami alkoholizmu, nałogami narkomanii. To można powiedzieć takie wentyle bezpieczeństwa, które później przejmują życie. Czasami one zapewniają rzeczywiście, że człowiek jest w pędzie, że jest na topie, że wydaje mu się, że korzysta z życia. Ale z czasem okazuje się, że to wszystko może się odwrócić. Słowo Boże nazywa te dwie drogi drogami błogosławieństwa i drogami przekleństwa. Błogosławieni, szczęśliwi, a jednocześnie biada. Czyżby Bóg kogoś przeklął? Czyżby Bóg nie pragnął zbawienia wszystkich, także tych, którzy żyją bez Boga? Raczej chodzi o to, że to przekleństwo dotyka sposobu ich życia. Że summa summarum na końcu tego życia jest następne życie. I rzeczywiście, jeżeli człowiek żyje tylko pełnią tego życia tu na ziemi, jeżeli tylko do tej ziemi ogranicza swoje życie, to można powiedzieć, że rzeczywiście to życie stanie się przekleństwem. Chyba że nie ma Boga. Chyba że rzeczywiście po trumnie i piachu nie ma już nic. Ale jeżeli jest Bóg, jeżeli jest życie wieczne, to chociażbyś ten cały świat zdobył, chociażbyś tu się spełnił, wyrealizował, nie wiem co jeszcze, summa summarum wszystko okaże się przekleństwem. Nie chcę zajmować się tymi, którzy do kościoła nie chodzą. Nie chcę zajmować się tymi, którzy żyją tak, jakby Boga nie było, bo przecież mówię do ludzi, którzy chodzą do kościoła, mówię do ludzi, którzy tutaj żyją, korzystają z sakramentów, idą do spowiedzi, idą do Komunii Świętej, słuchają słowa. Czy spełnia się na nas błogosławieństwo? Czy rzeczywiście my, chodzący do kościoła, możemy powiedzieć, tak, my jesteśmy błogosławieni. My wierzymy, że to życie nie jest tylko tu na ziemi. I tutaj można było powiedzieć, że możemy doświadczyć czegoś wręcz przeciwnego. To porównanie od proroka Jeremiasza, które później jest kontynuowane w psalmie, mówi o drzewie, które rośnie nad płynącą wodą.
I można zestawić to z drzewem, które rośnie tam, gdzie wody nie ma. Te drzewo walczy, zmaga się. Karłowacieje, nie wydaje owocu, bo nie ma czym żyć. I te drzewo, które rośnie nad płynącą wodą, wodą, którą płynie, która cały czas dostarcza życiodajnych sił, powoduje, że te drzewo jest w nim zakorzenione i że te drzewo wydaje owoce, rośnie, dojrzewa, jest bujne. Czy tylko ci, co nie chodzą do kościoła, kradną? Czy tylko ci, co nie chodzą do kościoła, są ludźmi nieuczciwymi, niepracowitymi? Czy tylko ci, co nie chodzą do kościoła, nie obrabiają cudzych tyłków? Czy tylko ci, co nie chodzą do kościoła, cudzołożą, zdradzają, rozbijają małżeństwa? Przecież wiecie, że nie. Zatem problemem jest raczej to, że ci, którzy chodzą do kościoła, ci, którzy słuchają słowa, ci, którzy dotykają Eucharystii, idą w komunię, że to wszystko się na nich zatrzymuje. Z jednej strony dotykamy tych życiodajnych wód Jezusa, tego życia Bożego, namacalnego, wprost, Bóg, który się daje całkowicie. Z drugiej strony to powoduje, że dziś to nasze życie się nie zmienia. I mamy wrażenie, że mamy ludzi, którzy niby żyją, ale są trupami, jeśli chodzi o chrześcijaństwo. Trupami, jeśli chodzi o wiarę. Woda żywa, nie woda stojąca, woda żywa. Przychodzi mi na myśl od razu skojarzenie z tą wodą, którą Mojżesz, oczywiście przy pomocy Boga, wyprowadza Żydom ze skały. Wszyscy zwątpili, łącznie z Mojżeszem. Nie da się wyprowadzić wody ze skały. Lud tymczasem, można powiedzieć, umiera z pragnienia. Lud tymczasem szemrze, złorzeczy Bogu. Wyprowadziłeś nas na pustynię, byśmy pomarli? Okazuje się, że Bóg jest w stanie wyprowadzić wodę ze skały. Woda, która płynie, nie stoi w skale, płynie, jest wodą żywą. I znowu kolejny obraz przebitego boku Jezusa. Żołnierz rzymski przebija włócznią bok. Jak odnotowuje ewangelista, wypływa krew i woda. Znowu woda, która płynie. Czasami zdarza się, że jeżeli w pewnym stawie, w jeziorze nie ma dopływu, to ta woda się zastaje, ta woda się psuje, mętnieje, wymiera w niej życie, zarasta.
Przychodzi mi skojarzenie z dwoma morzami. Jedno z nich jest jeziorem, ale jest tak potężne, że często nazywa się je morzem. Jezioro Galilejskie, jezioro Genezaret, Tyberiadzkie, bo ma trzy różne nazwy, nazywane również Morzem Galilejskim, i Morze Martwe. Do obu tych wód, zbiorników, wpływają wody Jordanu. Jordan to rzeka, w której Jezus przyjął chrzest, można powiedzieć woda życia. Zresztą na pustyni judzkiej, przez którą ona przepływa, tam gdzie jest woda, tam jest życie. I co ciekawego, o ile Jezioro Galilejskie, Morze Galilejskie jest żywe, pełno w nim ryb, to jezioro, można powiedzieć, jest oazą życia. O tyle Jezioro Martwe, Morze Martwe wymiera. I co ciekawego, zauważyli badacze, Jordan przepływa przez Jezioro Galilejskie, natomiast z Morza Martwego nie ma ujścia. Zatem ten ruch wody, te wyjście tej wody poza morze powoduje, że te wody ciągle żyją. Ciągle jest napływ świeżej wody, życia. Jeżeli to Morze Martwe się zamyka, to chociaż wody życia wpływają, to jednak morze wymiera. Taka analogia do życia duchowego. Można rzeczywiście stać się morzem martwym. Można rzeczywiście być nad wodą życia. Można rzeczywiście wkorzeniać się w Słowo Boże. Można go słuchać. Mało tego, można je nawet w domu czytać. Można odmawiać takie czy inne modlitwy. Można nawet odmawiać już trzecią czy czwartą pompejankę. Nowen nie zliczyć. Można wreszcie chodzić uczciwie do spowiedzi, nie tylko tak jak Kościół nakazuje raz do roku, ale uczciwie, co miesiąc. Można pożywać kilogramami Eucharystię i można być morzem martwym, chrześcijaninem trupem. Kiedy to się dzieje? Kiedy człowiek te wody chce zatrzymać dla siebie. Kiedy człowiek nie zaczyna żyć tym, co słyszy, tym, co pożywa. Czyli inaczej mówiąc, kiedy człowiek nie przekłada na życie tych wód życia. To oczywiście kosztuje człowieka wyjście poza siebie. Tak jak wody Morza Galilejskiego nie są w stanie zatrzymać wód Jordanu, ale Jordan przepływa. Tak można było powiedzieć, że chrześcijanin, katolik, ten, który słucha słowa, ten, który pożywa Eucharystię, ten, który korzysta z sakramentu pokuty, ten, który walczy o małżeństwo, kapłaństwo, to ten, który ma pozwalać Bogu przepływać przez życie.
I teraz można zapytać, co wypływa z mojego życia? Czym ja karmię tych, których spotykam? Czy to są wody życia, które tu przed chwilą biorę, w słowie, w sakramentach? Czym karmię moją rodzinę? Czym zasilam miejsce mojej pracy, moje towarzystwo? Nie daj Boże, byśmy byli takimi zastanymi jeziorami martwymi, do których ktoś się zbliża i od nich umiera. Ci, którzy nie wierzą w Boga, albo ci, którzy Boga szukają szczerym sercem, mają prawo oczekiwać od nas chodzących do kościoła, od nas słuchających słowa, od nas spożywających Eucharystię, byśmy dawali im życie, byśmy ich życiem zarażali, byśmy pokazali, że życie z Bogiem jest czymś normalnym, że życie z Bogiem nie jest udręką, nie jest jakimś ciemiężeniem, nie jest stratą życia, że posiadanie wartości moralnych, kręgosłupa moralnego, czy tak jak w przypadku mamy jubilatów, dbanie o małżeństwo, walka niekiedy o to małżeństwo, walka o wartości w okresie dorastania, wchodzenia w dorosłość, walka o wartości w życiu kapłańskim, nie poddawaniu się tej mentalności świata, która chce nas uszczęśliwić na zupełnie inne sposoby, ale nie Boże. Że to wszystko jest możliwe. Tylko właśnie trzeba zacząć tym żyć. Dajmy sobie spokój z durnymi stwierdzeniami, że wiara jest sprawą prywatną. Jeżeli wiara jest sprawą prywatną, to chcesz stać się morzem martwym, które zatrzyma życiodajne wody Jezusa Chrystusa. Ci, którzy mają z Tobą do czynienia, nie chcą, żebyś wiary zamykał w sobie. Oni chcą spotkać Chrystusa. Zatem ta woda życiodajna musi, woda słowa, woda sakramentów, woda modlitwy musi wypływać ze mnie. Nie w formie pouczania, nie w formie moralizowania, ale w formie, jak słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, błogosławieństwa. Błogosławieństwa. Dostęp mamy do wód życia, tak jak tu wszyscy jesteśmy, jednakowy. Ale to w dużej mierze od nas zależy, czy staniemy się żywym jeziorem Genezaret, czy też staniemy się morzem martwym. Nie daj Boże, byśmy życiodajne wody marnotrawili albo zatruwali. Jezus daje życie. Trzeba je przekazywać dalej. Amen.